Nie, ja muszę jechać po te moje papierki, no wiesz, jakby nie chcę, żeby się pogubiły.
Okej, no dobra.
To są ważne papiery w kwestii firmy, jeżeli mam zamiar ją sprzedać, a to jest akurat dla mnie bardzo ważne, więc uwierz.
Góra, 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 góra. Będzie lipa, będzie mega lipa. Oho, co ty tu robisz?
Jezu, Rico, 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 gdzie jest szefowa?
No właśnie przyjechała. Jeśli robisz coś ważnego, to uwijaj się szybko, bo zaraz tu wejdzie.
Zajmij ją, zajmij ją, zajmij ją czymś.
Nie, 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 nie dam rady. Co wy kminicie? Nie dam rady, Aven.
No, muszę ogarnąć szybko info. Rico, zajmij ją, proszę.
Gdzie jest Jackson? Gdzie jest Jackson? Cholera jasna. W serwerowni. Szybko, szybko, widzowie. Jackson! Jackson! Szybko, szefowa przyszła już.
Co?
Aven jest u góry, chodź, pomóż mi, nie wiem, zagadaj ją jakoś. Udało się?
Tak, Rico, chodź.
Co wy kombinujecie?
Wróciła już?
Tak, coś to ci odprowadzam po firmie.
Okej.
Co oni widzowie kminią za bryłę? Tutaj masz tablicę korkową, tutaj masz tą strefę pracowniczą, tu jest poduszka, a to jest nasza szefowa Riley.
Aha.
Nie wiem, czy miałeś okazję poznać.
No i musimy, do
O!
O, tak.
tego dlatego potrzebujemy 3 miesięcy, bo inaczej.
Dzień dobry.
Chodź.
Szefowa jest okej, no.
Widzimy się w dziupli.
Co pani robi wieczorami teraz sama?
Wieczorami, szczerze, a tak sobie wychodzę, chodzę. Ostatnio byłam w dwóch klubach, powiem ci, że całkiem, całkiem fajnie było. Już tak dawno w nich nie byłam, przez to, że byłam w małżeństwie.
No, można się wyszaleć, nie?
A, no teraz mogę, uwierz mi, teraz jest cudownie.
No to
Jednak życie singielki jest cudowne.
życzę wszystkiego dobrego. Niech się wiedzie.
A dziękuję. I na przyszłość pamiętaj, nie spóźniaj mi się do roboty, bo inaczej po uszach dostaniesz.
Wiadomo. Do widzenia.
Do zobaczenia.
Patrz, idzie ten frajer.
Mam ciebie.
Pitbull, pitbull!
Już mam ciebie i muszę mieć drugiego psa.
Jak ty serio kupisz stary psa, to jesteś niesamowity, nie? Jesteś tak głupi po prostu, że nie znam drugiego takiego głupiego człowieka.
Ty, wypłaciłem całą rentę, jaką miałem i kupuję za to psa. Kumasz to. Całe pieniądze na to wywalę. To jest inwestycja.
No a ile...
Wierzę w to.
Inwestycja ty.
Jasmine, Jasmine, właśnie. Robię to dla Jasmine.
Jasmine, no. Chciałeś psa. Patrz, Ernesto, co on kupił.
Dla Państwa informacji
Co ty kupiłeś?
Co on?
Ja pierniczę.
weterynarz.
What the fuck?
<laughs> Czaisz?
Chodź tu.
Co to jest za kiełbasa, człowieku?
<laughs>